Czekaj, tu.
Ale to jest online już.
No jest już.
Czekaj, zobaczymy. Tak, Ola jest?
Jest, są filtry, patrz, znalazłam.
Tak? Możesz ten mieć?
No, ale patrz, damy do światła. U, nie damy do światła.
Nie damy do światła, ale czekaj.
Wrócimy.
Czekaj, nie widać tego. Gdzie to będzie ci widać? Tak, żeby było widać.
Nie wiem, ja też mi nie przyszło powiadomienie, jak zaczynałeś. Nie wiem. Ja...
Ty, ale tu jest, ty. A, zobaczymy, czy ktoś w ogóle zobaczy. Czekaj na testa. Ty, no jest. Jest coś jedna osoba, co patrzy na Olę. God damn it.
Nie, trzy.
Trzy osoby patrzą na Olę. Co ty gadasz?
Trzy osoby, także siemaneczko, ziomeczki.
To wyłącz te filtry, żeby widzieć tam, co piszą komentarze.
Nie, bo ja... Nie piszą na razie nic.
Ale jakby ten...
Musiałoby, tu jest jakiś czat na żywo, ja się nie znam na tym. Niech mi ktoś podpowie, co robię nie tak. <laughs> Znaczy, co Tomek robi nie tak.
Ja też za bardzo jeszcze nie wiem. <clears throat> Ja też za bardzo jeszcze nie wiem, ale czekaj.
Coś w ogóle włączyłam, a już lepiej.
Czekaj, patrzymy. Co to się tutaj ten... Bo testujemy streama Oli pierwszego, bo chcemy zrobić w ogóle...
No, dokładnie. Możecie jak coś zadawać jakieś pytanka, ja chętnie podpowiadam, jak ktoś ma coś jeszcze.
Ale to dzisiaj jest tylko testa na szybkości.
Ale, ale możecie zadawać.
No, ale tam i tak jest mało osób.
Ja se podpowiadam. No i co z tego?
To i tak jest...
Patrz, sześć osób.
Już sześć osób, co ty gadasz?
Sześć osób, no to mogą zadać coś, jakieś pytanie. Ja chętnie odpowiem przecież.
No nie, bo właśnie...
Dzień dobry, dzień dobry. <laughs>
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dokładnie, witamy serdecznie na naszym G.
To jest twój stream, to ja ci się nie będę wtrącał, ale to jest motyw.
No właśnie, taki jesteś.
Ale to motyw, że ten, że yy, bo właśnie się ustalić, żeby ich wziąć tak normalnie, wiesz.
Dzień dobry, maleńka. <laughs> Dzień dobry, już nie taka maleńka. <laughs> Urosło mi się. Cześć, gdzie masz gitarę? Nie mam gitary, gdzieś mi się tam zapodziała. <laughs> Mój aniołeczku. No nie.
Idziesz, jadą ostro! <laughs>
Nie jestem takim aniołkiem, jak się wam wydaje, spoko.
Że dzisiaj robiliśmy Q and A,
Właśnie, jeszcze Tomek mi to podpowiada, robiliśmy dzisiaj z Tomkiem Q and A, także czekajcie, na pewno, nie wiem, czy już dodałeś?
Dodane, ale to później o siedemnastej, bo o siedemnastej nasze godziny.
No, o siedemnastej będzie pierwsza część, bo to w częściach. I co teraz tak bez gitary? Um, no, no nie wiem, coś, coś porobimy, pogadamy.
Dziś jest wersja testowa.
Dzisiaj jest wersja testowa, możemy sobie pogadać.
Ale możesz się z nimi od razu umówić na jakiś, wiesz, dzień.
Ja mogę się z wami umówić od razu. <laughs> Jak się pani czuje? Ja się czuję bardzo dobrze, ale od razu może tak, nie musi być pani, <laughs> jestem jeszcze młoda, także możecie mówić Ola na ty. <laughs> Gdzie jest moja mszana? Jaka mszana? Co to jest mszana?
Ka- Tomek! Co to jest mszana?
Mszana! Czekaj, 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 gdzie to jest?
Tu było, czekaj.
Czekaj, nie, to ja widzę, czekaj, gdzie jest moja mszana?
Aha.
Aha, kawałek, mszana, będzie, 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 tylko że miałem dodawać wczoraj, ale zapomniałem.
A.
Dzisiaj dodam, wrzucę wam tego, mszana i Hello Nils, piosenka mojego zespołu.
O, dawaj gitarę w rękę i heja Mateja.
Mszana będzie.
Domaga się. Siemka, co słychać? A u mnie wszystko w porządku. Zmusili mnie do tego, żebym tutaj właśnie występowała. Nie no, żartuję, nie zmusili mnie. Ja to robię z własnej woli. <laughs> Także jej. <laughs> Calineczko. Calineczko też można mówić. Dzień dobry, dzień dobry. Jakże miło, że się odzywacie. Bałam się, że jak tutaj sobie siądę, to nikt nie przyjdzie, nikt się nie będzie do mnie odzywał. Tak, to była moja obawa, że będę samotna. Będzie wdzięczny, bo mam taką <laughs> korbę. Fajnie, fajnie. Nie no, fajnie. Wiecie, ja po moim Sylwestrze tak poszalałam, że gardło mam zjechane do właśnie dzisiaj. Tak. Nie wiem, jak to się stało, naprawdę nie wiem. No ale cóż, ale możecie opowiedzieć, jak tam na Sylwestra u was, czy byliście gdzieś, czy nie byliście. Ja byłam na takiej malutkiej imprezce, znaczy w sumie, no tak, na imprezce. <laughs> Było ciekawie, fajnie, jak słychać po moim głosie. Oczywiście, ja nie wiem, napiszcie mi w ogóle, jak mnie słyszycie, czy jest dobrze, czy jest niedobrze, czy mamy coś poprawić. A może mi Ola powiedzieć, jaka jest fajna piosenka, którą, która fajnie brzmi na gitarę biciem akordowym. <laughs> Ha! Ha! Kurczę, nie, nie wiem, ale na kanale na pewno znajdzie się dużo jakichś takich piosenek. Co wybierzecie, że zawsze macie takie, taki świetny humor? Ja próbowałam z przeterminowanymi lekami. Nie bierzcie przeterminowanych leków. Słyszysz?
Co?
Ktoś bierze przeterminowane leki, żeby być taki śmieszny. <laughs>
<laughs>
No. Także nie no, nie przeterminowanych leków nie polecam. Znaczy przeterminowanych leków nie polecam. Nie, te nieprzeterminowane bierzcie. Okej, no proszę cię, każdy, kto zobaczy, że będziesz na filmie, nie przejdzie obojętnie. <laughs> No nie wiem, nie wiem. Na razie jest nas szesnastu, także jest dobrze. Bałam się, że będzie okrągłe zero.
Tak, jest tyle ludzi?
No, szesnaście osób jest.
Co ty gadasz?
Także, no fajnie, fajnie. To nie ja, oki. Dlaczego tak mało łapek? Nie wiem dlaczego, dawajcie te łapki. Give me more, please. <laughs> Także no. To nie świeże.
Spokojnie, to i tak jest testowe.
O, poprawkę nie świeże. Pozdrawiam. Ja również pozdrawiam. W ogóle nie, nie przeczytałam pozdrawiam, ale już no. Dawać łapki. No właśnie, dawać mi te łapki. <laughs> Nie to, żebym wymuszała na was łapki, ale dajcie łapki.
Ale wymuszam.
Ale wymuszam.
Robić herbatę?
E, ale oparłam sobie o kubek. <laughs> Ja zmieniłam i oparłam sobie o kubek.
Co to jest?
Ale dobra, nieważne.
No to zrobię ci w nowym.
No tak, zrób mi w nowym. Ale jakimś świątecznym, takim ładnym. Proszę. No.
Nie ma.
Jak to?
Nie mam jednego.
Przykro. O, już pięć łapek, ale super. Proszę panią, niech pani napisze mi na, y, dwa autografy, poczekamy już rok. Ojeju, ja zapomniałam, a Tomek mi nie przypomina. Daj mi, Tomek, kartkę, ja napiszę autograf.
A co, dziewczyny?
No.
A, złapały cię nareszcie.
No. No, ale napiszę.
Ale bo ty im nagrywałeś filmik.
No właśnie, ja im nagrywałam filmik. No właśnie, nagrywałam wam filmik. <laughs>
<laughs> Ale one chcą jeszcze autografa mieć.
Ale autograf też.
A najlepsze było, bo jedna tak, wiesz, bo to jest Emilka i Natalka, nie? No i tak jedna mówi, no bo ten, bo tutaj wiesz, był filmik, ale my chcemy autografy od pani Oli, nie? A tak druga siedzi tak, no, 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 a kto to jest pani Ola? <laughs>
Ale fajnie. Fajnie jesteście, fajne jesteście, fajnie jesteście. Nie no, dam autografy, tylko muszę podpisać.
Czekaj, tylko nie mam kartki czystej, czekaj.
Ja nie wiem, jak ja się mogę podpisywać. Ja się będę stresować dając te autografy. Ja wiem, dziwne to jest, ale będę się stresować na pewno.
A, czekaj, nie mam kartki, czekaj, może gdzieś.
Zgubiłem rękawiczkę, co robić? Ja ci uszyję. Nie umiem, ale to zrobię. Coś się wymyśli. Ja kiedyś zgubiłam spodnie. W moim pokoju. Gdzieś. I nie mam ich do tej pory. Spoko, wszystko da się zgubić. A skarpetki gubię notorycznie. Ostatnio nawet noszę nie do pary. Już, już po prostu przestałam się starać. <laughs> Łapka dana, super. Ja też, fajnie. Mówi się Ola lub Calineczka, a nie pani. <laughs> Dokładnie, Ola albo Calineczka, może być, niech będzie.
Tu sobie możesz napisać.
Tu sobie możesz napisać, no dobra. Tylko to musi być jakoś kreatywnie. To uwaga, piszę.
A to dla jest dla dwóch, bo to jest jeden dla Emilki, drugie dla Natalki.
Okej, ale co ja mogę napisać tutaj? Dla i, imiona.
Emilka i Natalka, ale to żeby miała jedna, jeden, drugi, drugi, bo później mnie będą zabijać o to.
Dla... Ej, w ogóle co ja napisałam? D i L napisałam drukowanymi, a A napisałam małą literą. To będzie taki spersonalizowany, tak?
Personalizowane bardzo.
Dla Emilki od <clears throat> Oli. Serduszko napiszemy.
Oli Crazy.
Pozdro.
<laughs>
W ogóle kto wymyślił Olę Krejzolę? Nie wiem, ale jak ta osoba jest tutaj, to niech się zgłosi. Ja nie wiem, kto to wymyślił. Ola Krejzola.
Chcesz drugą herbatę?
City, no.
Bez cukru?
Bez cukru. Żeby nie było żadnych dowodów, że lubię słodkie.
Tak jest.
<laughs> Nie no, żartuję. Ja wszystko bez cukru. Staram się. Ale Tomek dzisiaj kupił pączki. Pączki i potem będę gruba i brzydka. <laughs> Cześć, hello. Kto to jest Ola?
<laughs>
<laughs> <laughs> Oto ja, w całej prawie, całej okazałości. Dobrze, dla Emilki jest, jeszcze dla kogo? Natalki?
Tak.
Ale to na drugiej stronie, czy na drugiej?
Na innej kartce, tak ja to przetnę i na pół.
A, czyli mogę na tej samej kartce.
Na tej samej na dole jej się wytnie, no.
Okej. I teraz oczywiście ten sam błąd co wcześniej. Natalki od Oli. Kiedyś jak będę bogata, to <clears throat> wydrukuję swoje zdjęcia i ten, i jak będę miała, wiecie, wiernych swoich fanów, chociaż już mam, to będę sobie podpisywać na moich zdjęciach i będziecie mieć moje zdjęcia. A że jestem biedna, to na razie będzie w takiej formie. <laughs> Także zeszyt w kratkę i będzie git. A jeszcze wyczekujcie na jeden taki fajny odcinek, bo słuchajcie, ja wiem, że jest dopiero styczeń, ale przyszłego Sylwestra zwijamy, znaczy zwijamy, zgarniamy my z Tomkiem. My będziemy gwiazdami wieczoru. Już możecie być pewni. Polsat i T V P czekamy na zaproszenie.
Dokładnie.
No, nie będzie drogo, bo nie będzie drogo, dużo nie weźmiemy. Jeszcze nie powiemy ile, zobaczycie w filmiku. Aha, dobra, czas na... Kto to jest Ola? Ja nie, ale fajnie, przezwisko spam Ola Krejzola. Oj, nie całej okazałości. No nie całej okazałości, bo... No tak, dokładnie. <laughs> e, Ola Krejzola, dobra, żartowałem, <laughs> bo się czat zaśmieci. Ja jestem dobry, dobry, T V P. Dawaj zaproszenie. No dawać, dawać. Ja cały czas czekam na jakieś zaproszenia, wiecie, na występy, a tu nic. Nic.
A miałeś występować w tym roku chyba, nie? W jakimś hotelu gdzieś tam.
<clears throat> A no miałam.
No ale nie wypaliło, wiadomo, przez tego.
Miałam, bo przez koronawirusa nie wypaliło.
Ale jeśli ktoś będzie chciał kiedyś posłuchać na wakacjach będziecie w Bukowinie, to było w Bukowinie.
To było Gorący Potok w Szaflarach.
To gdzie to jest? W Szaflarach. No jeśli ktoś będzie w okolicy Zakopanego i to jak minie ten, to Ola będzie prawdopodobnie sobie występować.
Do, dokładnie, tam się będę zgłaszać, kazali mi się zgłaszać, że na jakiś tam występik, więc ja sobie zarezerwuję termin, powiem wam kiedy, jak ktoś będzie chciał się wychillować i tak dalej, no to
I gdzie i co zrobimy streama. Nawet streama możesz wtedy zrobić.
<coughs> dokładnie, aż mnie suszy. Muszę się napić. Napiszę do Kurskiego. Hm. Gracie coś swojego czy covery?
Masz swoje piosenki, nie?
No mam, ale ich nie ujawniam.
Ale no to pasuje jakieś udostępnić, nie?
Mm.
Jest w playliście jest jedna piosenka Oli, Familiar Stranger. Jest ona niepubliczna, jest dodana. Jak ktoś chce zobaczyć piosenkę Oli autorską, to na playlistę SoundFarm Music.
O, dokładnie, SoundFarm Music.
No, no ale masz parę piosenek, co żeśmy próbowali nagrywać, tylko że jesteśmy niedorobieni.
No, próbowaliśmy.
<laughs> I nam się nie udało. Nie no, musimy dokupić trochę sprzętu jeszcze, bo...
Dokładnie. Nie no dobra, ale co jak co, jesteśmy z Tomkiem bardzo niedorobieni.
<laughs>
Szczerze wam mogę powiedzieć.
A czemu to się dowiecie z Q and A?
Ta, a czemu to się dowiecie właśnie z Q and A? Dokładnie. Yy, coś jeszcze? Jakieś pytanka? Proszę, zadawajcie. Ja lubię odpowiadać, ja lubię gadać.
To i tak jest testowy, więc...
Wiecie co? Najlepsze jest to, że ja dzisiaj już mnie tak gardło boli, ale ja nie, ja jeszcze tego streama <laughs> ciągnę. Jazda, jedziemy. Nie ma co. Co tak słonko u was świeci? No właśnie ja nie wiem, co mnie tak prześwieca.
Zasłoń se.
Zasnuj się. Zasnuj się. To twój pokój, nie mój. Okej.
Gitara.
Jestem. Okej. Cacy? Nie cacy. Muszę tu. Okej. Jestem cała i zdrowa. A teraz wszyscy piszemy, a kto to jest Ola, kto to jest Tomek? <laughs> Tomka nie ma, Tomka nie ma.
Dobre. <laughs>
<laughs> Znaczy jest, ale sobie chodzi.
To też dobra.
Siema, o Michał, Michał! <laughs> Jak ja cię serdecznie pozdrawiam. Siema, siema. Dużo śniegu? Nie, u nas nie ma śniegu w ogóle. Co tam, kurde, no nie odpowiadasz? Odpowiadam ci cały czas. Znaczy cały czas teraz ci, <laughs> teraz ci odpowiadam. Ile będzie trwał live, jeśli wiesz? No nie wiem, to jest taki próbny.
To szybko, na szybkości na testa, nie? Kiedyś zrobimy.
No, szybko.
A kiedy byś, Ola, miała czas tak, żeby siadnąć i żebyście mogli pogadać? Musisz się to doleczyć, ale w tym tygodniu dałabyś radę tak po południu jakoś?
E, znaczy muszę się wylecić. Co dzisiaj jest? Piątek?
Poniedziałek! Poniedziałek! Czwarty.
Ups. No to w piątek.
Środa jest wolny dzień, to na pewno nie. Ale no to musisz ustalić jakąś godzinę i mi wtedy zrobisz już normalnego live'a.
Dobra, no to w piątek o osiemnastej.
Masz czas o osiemnastej w piątek?
No? Są ferie.
Tak?
Więc no.
No to piątek osiemnasta zrobisz pełnego live'a. Czyli to jest obietnica.
Ola, <laughs> pożyczysz mi stówkę? No, pożyczę ci. Ale sto groszy, bo nie napisałeś ile, więc sto groszy mogę ci dać. jedenaście łapek. <laughs> Piątek. Ej, jest czat. <laughs> Kiedy na kanale jakieś opracowania armii?
Będzie, będzie, robimy tygodnie z różnymi zespołami i będzie...
Tomasz, dawaj do sto złotych w gotówce. Nie ma żadnego sto złotych w gotówce.
Armia będzie, tylko że...
Ja nawet na tym nie mam.
Czekaj, ja się tu wtrącę, bo o tą armię będziemy widać, będziemy widać.
No.
Armia będzie, bo pierwsze chcemy zrobić tak. Robimy tygodnie, albo tam ten, co był z Nirwaną, tydzień z jakimś tam zespołem, ale zrobimy to w formie jeden dzień z jakimś zespołem, będzie maksymalnie dużo riffów. I pierwsze idzie tak, musimy zrobić Motorheada, musimy zrobić Iron Maiden, Judas Priest, Slayera, od razu całego Slayera, wszystkie piosenki po prostu takie najlepsze i następnie lecimy właśnie polskie piosenki, Pidżama, Armia, Kulty, Kaziki, wszystko, wszystko, wszystko i to będzie teraz przez ferie będę sobie obczajał, ale od następnego tygodnia na razie takie akustyczne rzeczy. O!
Piękny kawaler się pokazał.
Taram!
<laughs> Czy ja wiem, czy taki kawaler? Od zawsze w jego sercu jest tylko muzyka. <laughs>
Taram, tylko muzyka.
No bo nie wiedziałam, jak mam to powiedzieć. Zrób opracowanie B D S albo Michał, ty się weź lepiej, nie wiem. Tak. No, on zrozumiał, on wie, o co chodzi. Dobra, browara masz u mnie. Kto? Ja? Z chęcią się napiję. <laughs> Tak dla wychillowania. Dobra, yy, weź zrób. No nie wiem, jak przyjdziesz i mi pomożesz, to wtedy ten zrobię. Ja to bym chciał tydzień reggae.
Reggae też będzie, bo też będziemy robić. Marleya mam plan zrobić, mam Wawa Muffin, znowu się wtrącę. Wawa Muffin lubię bardzo, Marleya lubię bardzo i różne takie rzeczy. To będziemy coś kombinować, tylko pierwsze musimy w tą stronę, no. No.
Załóż konto na Tipply, bo chcę jakiegoś donate wysłać mojej fance i mojemu fanowi.
Patronite'a mamy.
Patronite mamy, dokładnie. Tylko gitara. Czyli mam sobie iść. Kto? Nie, Michał, broń Boże, nie idź, zostań tutaj. Popisz jeszcze ze mną. Znaczy ja będę gadać, ale ty pisz. No, ale stówki ci nie dam, bo nie mam.
<laughs> Mało kto ma z nas <laughs> z tego.
Biedna. Biedna jest. Dzisiaj dostałam od mamy, żeby jechać po struny i sklep był zamknięty. No to zarobiłam, ale nie dam. Nie oddam tak łatwo. <laughs> Okej, dobra, to ktoś tam nam wyśle na Patronite. Fajnie.
Dziękujemy!
No, także czat. Piszcie coś jeszcze, bo się spokój zrobił. A ja nie lubię spokoju, lubię chaos.
Dokładnie. No i za chwilę i tak będziemy też tam.
<laughs> No a pamiętasz jak trzy lata temu? Co trzy lata temu? Teraz mi będziesz wypominał? <laughs> Nieładnie. <laughs> Nieładnie. Trzy lata temu? Trzy lata temu to chyba my się nie znali. Pożyczyłem ci dwadzieścia złotych. O nie. Nie, nie przyznaję się do tego. Ja nic nie wiem. Odsetki rosną. Żebym ja ci nie wypomniała. Mm. A nie, to tobie nie mogę wypominać jeszcze. <clears throat> Jest chaos, chaos. <clears throat> Zagrajcie coś w ramach chaosu. Ale ja mam, kurde, zaśpiewałabym wam coś, ale mam chore gardło, no.
Ale gardło. Ale to na streama właśnie, jak będzie stream taki normalny, bo to jest testowy.
W piątek ja obiecuję, że ja będę piła codziennie grzańce, będę chodzić pijana, <laughs> ale będę piła specjalnie na piątek, żeby się wykurować. Ej, właśnie, jak macie jakieś te dobre sposoby na gardełko takie, żeby po prostu się podleczyć, no to możecie pisać, tutaj ja sobie poczytam, a potem sobie je, no. Dawaj z playbacku, a gitara bez. Nie mamy takiego nagranego. Ale odsyłam was do fajnego naszego coveru, tego Johnny'ego Casha Hurt. Jak jeszcze nie słyszeliście, to idźcie i, i słuchajcie, bo jest naprawdę fajny. Ola śpiewa z playbacku zawsze. Ja ci dam, Michał, z playbacku, jasne, jak słychać jeszcze moje tam, no, fałsze i niedociągnięcia. No, tak, najlepiej jechać po mnie, pewnie.
No, czekam jeszcze. Chaos się zgubił.
Chaos się nam zgubił.
Nie ma chaosu. <laughs> Ale jest dziesięć łapek w górę.
E kurcy idiot.
<laughs> Kurcy ciot.
Ale super.
No, a ja szukam ich. A tu jest. A ktoś napisał, że chyba jedenaście. Coś się... Ola śpiewa z playbacku za... Co? Weź chor...
Chlorchi...
Stary, dobry sposób. <clears throat>
Chlorchina... Chlorchinaldin chyba.
Chroch... Nie wiem, jak to przeczytać, jestem ślepa. <clears throat> Ale... O, już jest jedenaście? dwanaście! O, cacy!
God damn it.
Do piątku będziesz leczyć gardło od soboty kaca. <laughs> No i Michał, trzeba było się tak drzeć ostatnio. No Michał był na Sylwestrze, byliśmy razem, no to on wie co, jak się darłam.
Jak się Ola drze.
A Michał, ja ci chciałam tylko przypomnieć, że miałam o co się drzeć. <laughs> No. Dziękuję. Ktoś jeszcze coś chce zadzierać z Olą? Czy nie? Seta z pieprzem.
Ale na żołądek seta z pieprzem jest dobra.
Ja Ale ja nie mam problemu z żołądkiem.
Seta z pieprzem jest na żołądek.
Ola nie wie, jak się czyta, jak nie wie, jak się pisze.
Połączenie dobre. <laughs>
<laughs> Ej, ale serio, my jesteśmy z Tomkiem tak upośledzeni, że on pisze, jakby w życiu po prostu, nie wiem, nie pisał, a ja jak przyjdzie co do czego, to nie umiem przeczytać, bo się stresuję.
Prawda?
Zresztą na komentarzach zobaczycie, ja z telefonem się to tak i muszę przeczytać. A, a on się wymiguje.
<laughs> Tak.
<laughs> Albo zawsze jak nagrywamy razem, Ola, weź się przywitaj. Czemu ja? Bo ja mam więcej filmików i jego argument, ja mam więcej filmików, ja się często witam. A ja, no ja w ogóle, nie? No, także fajnie. <laughs> Michał, nieprawda, prawda. Wszystko jest prawda. Kłamiesz, ty. Nie, nie wierzcie mu. No jest kłamca.
Tak jest.
<laughs>
No ale widzimy, Ola, że umiesz prowadzić streamy. Więc to może zróbmy tak po prostu, że powiedzmy im, żeby sobie przygotowali jakieś pytania do ciebie na piątek.
Umiem prowadzić. Właśnie, to tak. Słuchajcie, teraz zadanie domowe. Przygotujcie pytania. Na gardło też pomaga seta dobra na wszystko. No jasna sprawa. Ja to mam taką głowę do alkoholu, jak nie wiem, do solówek Tomka na gitarze. <laughs> Także w ogóle dramat. Ale spoko. Dobra, więc tak, przygotujcie sobie na piątek na godzinę osiemnastą pytania, bądźcie gotowi. My jeszcze jakąś tam zapowiedź na Instagramie, tam Facebooku, na YouTubie, może jakoś tam zrobimy, no nie?
Zrobimy, no.
Żeby, no, żebyście wiedzieli. Także przygotujcie sobie pytania, jakby ktoś jeszcze... Mam przygotowane, Michał. Cudownie, będę odpowiadać. Także piątek, godzina osiemnasta, widzimy się tutaj i będziemy sobie gadać.
I ksik tu masz chyba, żeby zakończyć streama.
Gdzie? Pa! <laughs> Tak. Przerwa.